Oczywiście sporo w gazetach na temat marszu PiS. Agata Kondzińska pisze dzisiaj, trochę naśmiewa się z Jarosława Gowina, który mówi, że to taka wyjątkowa sytuacja, że kwestia sfałszowanych czy zafałszowanych wyborów pojawiła się w czasie obchodów rocznicy stanu wojennego. Oczywiście tak nie jest. Rok do roku Jarosław Kaczyński serwuje ten sam przekaz 13 grudnia i mówi o tym, że ta Polska jest ułomna, że gdyby naprawdę panowała demokracja w tym kraju, to PiS by wygrał. Tym samym Jarosław Kaczyński ciągle, ciągle tłumaczy swoje porażki tym, że ktoś inny jest winny, że demokracja jest nie taka w Polsce, że Platforma Obywatelska to jest partia, która nie ma legitymacji do rządów. W tych relacjach z tego marszu ciekawe jest to, że rzeczywiście ja nie widziałam tak dramatycznych plakatów czy transparentów, a dzisiaj rzadko rzeczywiście powołuję się na tabloidy, raczej tego unikam. Uważam, że one tak naprawdę niszczą życie publiczne, ale dzisiaj w ramach wyjątku patrzę na Super Express, a tam no dość wstrząsające plakaty niesione przez uczestników tej demonstracji, dotyczące na przykład prezydenta Komorowskiego, który jest przedstawiany jak Jaruzelski, siedzi w mundurze i czyta obwieszczenie o stanie wojennym. Tak jakby uczestnicy tego marszu zapomnieli, że Bronisław Komorowski siedział w więzieniu wówczas. Więc to rzeczywiście jest dosyć wstrząsające. W tygodniku Do Rzeczy Paweł Lisicki jak zwykle pisze w sposób, jakby kompletnie nie rozumiał tych zarzutów wobec Jarosława Kaczyńskiego. Narzeka, że media zajmują się Kaczyńskim zamiast rządem. Szkoda, bo właśnie Jarosław Kaczyński nie porusza tych problemów, które są najważniejsze dzisiaj.